A może nie ten kluczyk przekręcam ten. Siemano, tu Leszek i Przemo znowu.
Cześć.
Teraz jedziemy dalej, otóż Bytyń. Zobaczyć, co się dzieje z rozrusznikiem w Spychu Buldożerze.
Buldożerze.
<laughs> Jak zwał, tak zwał.
Buldożerze. W dużym spychaczu.
W dużym Spychu mówią, że jak odpala stacyjkę, to rozrusznik nie przestaje się kręcić. Jest to duża możliwość, że stacyjka robi zwarcie albo automat nie odbija, tak?
Mhm.
I się cały czas kręci.
Może Bendix, no różne rzeczy tam się mogą wydarzyć.
Jedziemy zerknąć naszym okiem i zobaczymy, co dalej. Dobra, szukanko Spycha. Chyba był czerwony, nie Przemo?
Tak.
On mówił, że prosto i do końca i on gdzieś za halą stoi. Dobra. Gdzieś tu można... Jest zrobiony zjazd pod stabilizację. Idziemy się zapytać, bo ja tu nic nie widzę. Dojedziemy do walca jakoś?
To nie dojedzie.
Co, Przemo, będziemy skakać czy nie?
No tak, ale nie wiadomo, jakie klucze nam są potrzebne.
Jeszcze jest jakaś droga przez szlaban, przez halę czy coś. Tajna. Skrót. Kurde, my to tam wjedziemy w każde błoto tej. Tamten mówił spych, nie? Ten mówi walec. Trudem, ale dojechaliśmy do walca. Powiedz, Przemo, jakie miałeś pytanie dla widzów?
Gdzie tu jest, kurde, silnik?
Przemo pyta, gdzie tu w tym walcu <laughs> jest silnik. Na pewno gdzieś tam jest. Tu ma zbiornik. Z tyłu jest zbiornik, więc obstawiam, że silnik musi być tu.
Jest jakaś rura wydechowa. Może to jakoś można wejść. Jakieś kluczyki od tego widzę, coś powinno tu być, nie? Żeby to otworzyć.
Tam jest aku. Nie wiem, czy siedzieliście kiedyś w walcu, to wam pokażę, jak to się siedzi. Super wygody nie ma. Sterująca kierownica jest. Bezpieczniki. Przemo idzie zobaczyć na silnik. Tu są jakieś kluczyki, nie? Idą, majster nam zaraz powiedzie. Iwan, dawaj, tylko załóż klemę.
O, jest klucz.
Klemę załóż, tam.
Bez akumulatora nie pójdzie.
To co, no kręcić? Chcę zakręcić, nie?
No.
No bo słuchać, że chcę zakręcić, nie?
No właśnie, co się z nim dzieje, bo oni coś mówili, że nie odbija, tak, że...
Tak, że ten no, na rozruszniku cały czas chodzi, no niby.
No tu jak on przekręcił stacyjkę i cofnął, to było słychać, że go odpuściło.
Ja nie wiem, bo oni tu walczyli przy piątek, zaraz przyjdzie, nie, kurwa. A to ja musiał koparką jedynie podjechać tutaj z kablami.
To podjeżdżaj.
To dawaj.
Bateria jest tutaj, więc z tej strony jakbyś podjechał.
Dałbyś mi coś, kurwa?
A ty to otworzyłeś wcześniej, tak?
Nie.
Nie otwierałem tego.
<laughs>
Co oni tu tego nam nie powiedzieli?
No nie.
Że rozrusznik jest nowy?
Ale to, że jest nowe, to wiesz, jak czasem regeneracja działa, nie?
No właśnie.
Nie wiemy tego od dziś, że czasem niestety coś jest nie tak. A rozrusznik kiedy wymienialiście?
Rozrusznik jest nowy.
A to on tu już przyjechał, bo on był na innej budowie 2 tygodnie i on przyjechał już z nim, nie? I na lawecie odpalił, pochodził tu i na następny dzień już cisza, nie?
Tak by gdzieś prąd pożerało.
I przecież akumulator kupowaliśmy 3 miesiące temu. Na prądach, bo się rozleciał.
Czy gdzieś prąd pożerało, nie? Nie no, mogli popieprzyć kabelki. Wiesz, mogli źle kabelki podłączyć, nie? Chociażby.
Nie no, patrzę właśnie inaczej, innej kolejności nie mogą już mieć.
No to jeszcze Przemo możemy stacyjkę odkręcić, nie? Zobaczyć, bez stacyjki też odpalimy, nie?
Co?
Bez stacyjki też odpalimy, nie? No to odkręcić stacyjkę, dać mu prąd tylko i zobaczyć tej. Odpalimy go z naszej bryki. Zobaczymy, czy jest taki super, super. Nasz autek. Minus czarny, plus czerwony.
A, dobrze.
Tak. Czerwony jest plus, tak.
Grubsza klema.
Taki tu ma jeden pedał, drugi pedał. Po co one są, nie mam kompletnie pojęcia. Tak wygląda w walcu. Nic specjalnego. Pewnie operatorowi się nudzi, jak tutaj jeździ. Jeszcze chwilę poczekamy. Tu jest, podejrzewam, wajcha do zmiany biegów przód, tył. Ale nie mam pojęcia. Światła, gdzie tu się przestawia na jazdę do przodu, do tyłu, to nie wiem. A wiesz, jak tu zmienić, żeby nie był, żeby był na neutralnym? Jest na neutralnym? A tam masz dobrze Przemo założone? Ale sam kręci. Sam kręci.
Sam kręci?
No, sam kręcił.
Bez guzika?
Ale tu ta stacyjka tak chodzi.
Ta stacyjka nie odbija po prostu tej. On jest teraz włączony i ona nie odbija do końca. Sam chce zakręcić.
Sam.
Stacyjka jest wyłączona.
A klucze wyciągłeś od stacyjki?
No nie. Teraz wyciągnąłem kluczyk. I sam kręci.
Cały czas sam kręci.
I przez to też pobiera prąd, nie? Jakaś szczotka czy coś jest sklejona. No nie wiem, nie jestem elektrykiem, ale na chłopski rozum. I gorące jest w cholerę ten plus.
Ciepły kabel, jak?
No jest, tu się grzeje, tu jest wszystko gorące, no. Przemo tam będzie kręcił. Zasięgnęliśmy języka u naszego nadwornego elektryka. Może powiedz teraz, co odkręcasz?
Odkręcam śrubeczkę, która idzie ze stacyjki do rozrusznika, która daje mu jakiś tam sygnał do rozruchu. No i śrubeczka spadła elegancko. Lubimy to.
Czyli co, teraz będziesz badał, czy tu jest prąd, tak?
Tak. Jakby wypadało.
Omy, megi czy omegi? <laughs> To jest, jak widzicie, gumiarz też musi mieć coś do czynienia z prądem. <laughs> Wszystko się przydaje w oponach. Co tam widzisz?
Stacyjkę przełącz teraz.
Zdradź nam tę tajemnicę. Ale na zapłon czy tylko po prostu tak o.
Włączyłeś?
No nie, mam zapalać?
Nie no, teraz nie zapalisz, nie?
Odpalać?
Teoretycznie nie powinieneś teraz zapalić. Ja włączę zapłon.
A może nie ten kluczyk przekręcam ten.
O! No, przekręcaj. Tak jakbyś chciał go odpalić. To jest 12,5, wyłącz. 0, przełącz. 12,5, wyłącz stacyjkę. 0, czyli rozłącza prąd, nie?
O.
Akumulator.
Czyli?
Aby się pokusiło to, że jest rozrusznik coś z rozrusznikiem.
Pokusiłbyś się.
Aha. Nie wiem, no nie jestem jakiś tam elektryk, ale z tego, no mówię, kabel, bo oni mówili, że no może być poklejone.
No. No może być jedna szczotka sklejona, tak? Jak jest jedna szczotka sklejona
Bo co, no bo idzie prąd, nie? Ze stacyjki i wyłącza.
i wyłącza.
Idzie, wyłącza, idzie, wyłącza. Za każdym razem wyłączało.
A drynij do naszego Olka, spytaj się, jak mu tam idzie w ogóle przy okazji.
Nie wiem, czy go mogę denerwować.
Ale jak będzie jedna szczotka przyklejona, to on też nie będzie chciał odpalić. To samo.
To też się będzie grzało, automat nie będzie odbijał do końca, też się będzie grzał, bo non stop będzie chodził w wirnik.
Nie wiem, ja bym wykręcił rozrusznik i dał go do sprawdzenia.
Od tego zaczął, tak?
Tak.
No to dzwonię do klienta, wykręcamy rozrusznik, dajemy do sprawdzenia.
Bo stacyjka... No stacyjka rozłącza, przełącza, nie?
Czekamy jeszcze na opinię Olka, co?
Dokładnie. Ale myślę, że jego opinia będzie taka sama jak nasza.
Podobna. To na tyle się dobrze czujesz jako elektryk, tak?
Wysokich napięć.
<laughs> Chociaż humor ci dopisuje w dzisiejszej sytuacji, bo dzisiaj jest sytuacja beznadziejna jak na razie. Co tam potrzebujesz do rozkręcania?
A jakiś kurwa trzynastka jakaś chuj Akumulatora nie żeśmy nie podłączyli, nie?
15, 13? Ale na Gedorce czy co? <laughs>
<laughs> Czy mógłbyś go rozłączyć? <laughs>
Mogę, ale nie zrobię tego. Już rozłączyłem, proszę bardzo. Uwidaczniam to, plus jest odkręcony, więc śmiało możesz kręcić.
No to dawaj, 17, 13.
Na Gedorce?
Tak.
13, 17 nie mamy z jakiegoś powodu, ale to damy Przemowi inną. 13, przeduszka, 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 17. Czyli dobrze obstawialiśmy na początku, że może być to wina rozrusznika gdzieś tam, ale no to się okaże później. Na razie trzeba go wykręcić, dać do sprawdzenia. Może ktoś z was jest elektrykiem i nam podpowie, że źle coś robimy, że trzeba było coś innego najpierw sprawdzić. Niech da znaka, no. Tyle co Przema umysł nam pozwala <laughs> tu stwierdzić, to <laughs> tu się widać, że głowa jak papa Smurf.
A jest bardzo duży.
Przemo jest uniwersalny, tak jak kiedyś ludzie starej daty byli uniwersalni, wszystkiego musieli liznąć. Ja tam nie mam co wchodzić, bo jest miejsca na podejście dla jednego. Przemo wie co robi. Dwie śrubki tylko ma?
Tak.
Ło, to takiego chyba lekkiego rozrusznika jeszcze nie było.
Nie. Ktoś trzeciej nie dokręcił.
Aha.
Bo widzę, że tam jest trzecia, ale jest luźna.
O, zapomnieli o niej tam.
Nie, po prostu tam nie ma w ogóle już dostępu.
Aha, no to może dlatego. No. Co tam, dwie z trzech to i tak jest dobrze.
Tak, to i tak jest duże. To jest więcej niż 50%.
<laughs>
<laughs>
Więcej niż 50%.
O.
Co?
Wyprostować.
<laughs> Wyprostuj się. Pamiętaj, że ja jestem na dole z tej strony, w razie czego krzycz.
Teraz Olek do ciebie dzwoni. Spytaj się o tezę.
Halo? Dobra, ja wykręcam rozrusznik, zawiozę go do sprawdzenia. Dobra, dzięki, hej.
Co Olek powiedział?
No, że pewnie jest rozrusznik. Jak mówi, idzie właśnie, to pewnie jest, mówi, automat. No to wtedy co żeśmy mieli, nie wiem, no wtedy cośmy razem tam na Swadzimiu też żeśmy.
Na Swadzimiu. Że cały czas kręcił, nie? Ale to wtedy automat był chyba.
Nie, wychodzicie źle, popsute, nie działa.
Nie, nie, dzisiaj nie.
Tak specjalnie, żeby nie rosło.
Nie, dzisiaj nie damy rady.
Jak nie?
Bo mamy inną robotę.
Jak dobrze pójdzie, to jutro, jak go nam zrobią.
Ale oni chcą, żebyśmy jeszcze do czegoś zajrzeli. To dzisiaj nie. <laughs>
Musicie w kolejce uczekać.
Nowy rozrusznik.
No prawdopodobnie rozrusznik, nie?
On jest rozrusznik, bo
To kurwa świeżynka jest.
Jeszcze ciepły.
stacyjka rozłącza na 10 razy, 10 razy załączyła, rozłączyła, nie?
No, jest gorący, nie? Więc raczej to jest wina rozrusznika. Ale nic, no jutro go rano zawieziemy, może go zrobią jutro. Bo dzisiaj już mają zamknięte. Dobra, jak jesteście ciekawi tego, co tu wyszło, to zapraszam was do następnego odcinka, który się pojawi w środę lub w czwartek. Na razie mamy wyjęty rozrusznik. Rozrusznik jest cały gorący, czyli cały czas dostaje pewnie prąd przemo, nie?
Naprawdę.
Spędziliśmy tu około 35 minut. Nie na rękę nam, teraz jedziemy po szczęki. Jedziemy do znajomej firmy zakuć sobie, okuć i jedziemy do tego nieszczęsnego napniemy.
Napniemy i składać hamulce.
To będzie chwila, moment, nie? Z godzina.
No, godzina z dojazdem.
No, więc wpadajcie na nasz kanał.
Powiedziałbym, że z szybką kolacją, ale dzisiaj nic nie.
Dajcie suba, łapkę, komentarz. Do zobaczenia.